W polityce trzeba brać pod uwagę czynnik czasu. Punktem wyjścia dla Unii Europejskiej jest przekonanie, że Rosja się będzie modernizowała i może być częścią porządku międzynarodowego. I od roku Unia uczy się, że jest inaczej. No, doświadczenie historyczne takich krajów jak Ukraina czy Polska mówi o takim immanentnym złu polityki rosyjskiej. Natomiast Zachód tak na to nie patrzy i uczy się, jaki jest Putin. Że jest to no, gangster, bandyta. No, to się streszcza w tym powiedzeniu Putler. Ale to jest proces. Ponadto trudno, Zachód chce uniknąć otwartej konfrontacji z Rosją, no bo istotnie to nie wiadomo, do czego miałoby to prowadzić, a politycy zachodni chcą zyskać dla ostrzejszych kroków wobec Rosji poparcie własnej opinii publicznej, bo to są kraje demokratyczne. Więc to jest od kolejnego kryzysu do następnego pozycja Zachodu się utwardza. Jeszcze przecież rok temu dyskusja, kiedy ten konflikt przed paroma miesiącami jeszcze nie był tak ostry, nie było mowy o dawaniu broni. Dzisiaj jest mowa o dawaniu broni. Czołgi, siły NATO znajdują się w krajach bałtyckich, więc to jest sytuacja cały czas zmienna i należy domniemywać, że wraz z narastającą agresją strony rosyjskiej również będzie narastało te reakcje zachodnie. One już są przede wszystkim ekonomicznej natury, ale widać, że czynnik militarny zaczyna w tym konflikcie odgrywać coraz większą rolę, a w związku z tym są posunięcia Zachodu z pewnością coraz bardziej konkretne i coraz bardziej zdecydowane.